Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. A dzisiaj będziemy znowu grać we wszystkie gry dwa tysiące czterdzieści osiem. Zaczynamy dzisiaj od kulek. I, i dzisiaj zobaczymy, jakie można rekordy zbierać. No to wejdźmy sobie na mody. Ej. Cheatują. Stawcie lajka i suba, jeśli chcecie następny odcinek. No dzisiaj będę miał dużo gości. Cała rodzinka do mnie dzisiaj przyjedzie. Już są święta. Wczoraj była Wigilia, dzisiaj już są święta. Boże Narodzenie już dzisiaj jest i święta są. Ciekawe, jakich wy będziecie mieć gości. A co wy, wy dostaliście na, od Mikołaja w prezencie? Bo... Oj, przegrałem. Bo ja dostałem od Mikołaja w prezencie takie fajne urządzenie, że można włączać na telefonie muzyki i się słyszy je, i wszystko w telefonie się słyszy i można remiksy robić z tych piosenek. I mam taką aplikację do tego i ta aplikacja nazywa się D J. Patrzcie, to jest ta aplikacja D J. Tak ta aplikacja wygląda.
Dziękujemy Wam za to, że w tym roku zawsze byliście gotowi podać pomocną dłoń.
Dobra, ale dobrze nam idzie już.
Dawaliście im nadzieję. Sprawialiście, że ktoś poczuł się
Ło, i teraz patrzcie, jedną piłkę tylko straciłem.
Wam za to dobro i wsparcie.
Okej.
Serdecznie dziękujemy.
Lecimy.
Fundacja Polsat. Jesteśmy dla dzieci.
Okej, jazda. Jazda! Już mamy dwa tysiące wcześniej mieliśmy. I już mamy ponad dwa tysiące czterdzieści osiem. Czekajcie. Ło, ale dobrze nam idzie. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra.
Na wspólne oglądanie zaprasza sponsor, producent kosmetyków do pielęgnacji i koloryzacji włosów Miejski.
Dobra. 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 Wow, wow, już wygrywamy. O. Dobra. No to tak, mamy już tysiąc dwadzieścia cztery A. Okej. Dobrze nam idzie. Chcecie kolejny odcinek, to zostawcie dużo lajków. Okej. Pyk, pyk. Wow, wow. Jak dobrze nam idzie. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, ale dobrze. Oby żaden Anglik mnie nie oglądał. <laughs> Wszyscy mnie zgłoszą do angielskiego więzienia. <laughs> Nie no, żartuję. Sam oglądam angielskie filmiki na shortsach, jeśli są.
Kurde. No nie, już przegrałem. Czy to był nasz rekord? Nie, ja miałam jeszcze większy, dobra. A teraz, a może zróbmy... Dobra. Zróbmy jeszcze rundkę w Chain Cube. Okej, potem może widzowie w następnym odcinku zainstalujemy grę Cube Surfer, bo dawno nie graliśmy w Cube Surfer. Już dawno widzowie nie graliśmy. Patrzcie widzowie. Ja właśnie chcę teraz y, zebrać tutaj... Czekajcie. O nie, chciałam to tak puścić. Wow! Dobra widzowie. Musimy zebrać nowy rekord, żebym miał tutaj to. O, i udało się. Teraz będę miał nową nagrodę. Ło, ło, ło! Oh yeah, yeah. Yeah. Yes. I dobrze. <gasps> Ło! Ło! What? Wow! O, dawaj! I będzie nowy rekord. Dawaj! Jest! Szybko dawaj, bo ja chcę tam połączyć to. Szybko dawaj. Dobra. Jest, już prawie to mamy. Jest. Jest. Jeszcze nie ma nagrody? Jo! Zaraz będzie nowa nagroda. Zaraz odblokujemy nagrodę. Dobra. Chcę już mieć nagrodę. Jest dużo pięćset dwunastek. Połączymy je zaraz. Wow! Wow! I połączyliśmy. Dobra! Okej, odbierz z reklamy. Teraz wystarczy, że stąd sobie wyjdziemy.
Odbierz. Wolę tak o zrobić. Tak się da tylko. Empty. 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 <laughs> Ej, co jest? <laughs> Empty. Empty. Czekamy, aż reklama się skończy. Nie chcę żadnego. <gasps> Co to jest? Ile smartfonów? Ja chcę mieć ten czerwony. Dwa czerwone w sumie chcę mieć. Czekajcie, zaraz wyjdziemy z tej reklamy. No to co? Czekamy na wyjście. Chcę poklikać. Dobra. Nieważne. Dobra, nieważne? Nieważne. Okej, załatwione, nieważne. O nie, ja wcale nie chcę tego robić. Empty. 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 I mamy dwie już takie, gdyby nam nie wyszło. Tylko musimy te wszystkie piłki wyrzucić. Tylko jak my to zrobimy? Pyk, tam, tam. Będzie jeszcze coś? Jest! Już ten rekord mieliśmy. No to nie chcę. Bomby to nie chcę. O, dostałam akurat bombę. Chyba na wszelki wypadek mi dali za darmo. Oh yeah! Dobra. Dzięki! Za nagrodę. Wychodzimy. I mamy już trzy! No to elo. Jest. Teraz o to chcę trafić. Jest. Teraz tu. Jest! Mam szesnaście tysięcy! Udało się! Jest! A teraz musimy połączyć yy, osiem i cztery. Chociaż to będzie niemożliwe. Wow! Yeah! Ale dobrze, że zebraliśmy szesnaście tysięcy. To jest nasza nowa piłka. Wow! Wow! Ale szczęście! Jest! Jeszcze! Jeszcze dawaj łącz! Tam! Dawaj! No nie! Proszę!
Dawaj! Dawaj, łącz się tysiąc dwadzieścia cztery! Jest! Zaraz, już zaraz to połączymy, no nie gadaj. Tak, że tak szybko. Szybko, jest, już prawie to mamy. Jest! Jest! I mamy to! No nieźle! Ej, nie pomyślałam o tym. Przecież zaraz możemy to rzucić. A dobra, potem wam powiem, o co mi chodzi. Do pies. <laughs> Do pies. Nieważne. Czekajcie. Czekajcie. Musimy to teraz zabrać. Musimy zdobyć pięćset dwanaście. O, jest, ale szczęście! Zaraz to połączymy. No ale szczęście. Jest! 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 Mamy to! No to nieźle. Jest! Jest! No nie gadaj, już. Dawaj. Jest! Mamy trzydzieści dwa tysiące! Jest! No wreszcie! Dzięki za nagrodę! Będę mógł jeszcze trafić sześćdziesiąt tysięcy. Patrzcie! No i elo! sześćdziesiąt cztery tysiące! Dobra. No i elo. Czekajcie, ile mam procent baterii? siedemnaście! Już niedługo muszę kończyć. Dobra. Widzowie, jak zdobędziemy większy rekord, to przejdziemy jeszcze tą z innymi kwadratami, co tam były chyba jakieś jelly, coś tam. Jak ta gra się nazywa? Czekajcie, musimy zobaczyć. Jelly Run dwa tysiące czterdzieści osiem. Potem w tą grę jeszcze troszeczkę zagramy, dwie rundki tam pykniemy. Ale najpierw musimy tu zdobyć milion. Milion da się tu zdobyć podobno. Myślę, że się da, ale raczej nie. O dwunastej już goście przyjadą, znaczy o czternastej przyjadą. A mieli być o dwunastej akurat. Hmm. Jest! Mamy to! dwa tysiące czterdzieści osiem. Okej. Jeszcze trochę musimy połączyć. I będziemy mieli już cztery tysiące znowu. Połączymy sobie coś. Wow! Wow! Dajesz! Jest! Zaraz będziemy mieli coś. Ja nie chcę, żeby mieć bomby teraz w ogóle. Chcę mieć tylko te tęczowe kwadraciki. O, o! No nie, zabrane. Dobra. Musimy dzisiaj zdobyć milion w tej grze. Milion. Rekord. Dawaj! Dajesz! Uda mi się! Jest! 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 I mamy to! Jest! To, to! Kostka! No nie! O, jest, mamy ją! Jest, mamy to! No nie! Teraz musimy tam zdobyć piłkę. Szybko dajesz! Jest, udało się!
Tylko musimy się tutaj podsunąć te wszystkie kuleczki, żebym mógł połączyć te sześćdziesiąt cztery tysiące. Jeszcze raz. I trzeba jeszcze połączyć te szesnaście. Nie, to nie. Nie to.
Daniel, chodź do mycia.
Czekajcie, widzowie, zaraz muszę kończyć.
Mhm.
Widzowie, bo zaraz muszę iść się wykąpać. Jak tata coś mówił. Więc widzowie, zaraz będziemy kończyć. Tylko zostawcie lajka i suba, jeśli chcecie, żebym potem znów coś nagrał, jeśli mi się uda.
Chodź, Danielczyk.
Dobra, czekaj, tato. <coughs> Bo jeszcze chcę połączyć tam jeden najważniejszy kwadrat. Widzowie, ten kwadrat to jest tam sześćdziesiąt cztery, połączymy na tęczową. Tylko nie wiem, czy nam się to uda w ogóle. O, jest, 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 jest! Mamy to! No i elo. Okej. Jest! Wreszcie! Już połączyliśmy ładnie. Ta piłka dwa tysiące czterdzieści osiem, znaczy kwadrat jest najpiękniejszy. Jest! Jest! Mamy to! Jest! No nie, szybko, dajesz! O, nowa kostka, nie chcę tej nagrody. O, już mam siedem tych bomb. Szkoda, że ich nie marnuję.
Daniel, chodź, ja ciebie umyję dzisiaj. Chodź.
Czekaj, tato, ja chcę tylko tam połączyć. Dobra, widzowie, zaraz to zrobimy. Dobra, szybko musimy spamować. Szybko. To sto dwadzieścia osiem tysięcy musimy mieć. Pyk. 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 O, jest! O nie, tylko to jeszcze musimy połączyć. Dobra. Jeśli się nie uda, to trudno. Jest! Udało się! sto dwadzieścia osiem tysięcy. Niemożliwe. Jestem robotem. E, jesteś robotem? <laughs> Co? Oni myślą, że ja jestem robotem. Dobra, widzowie, stawcie lajka i suba, my będziemy już kończyć odcinek. Pa!